Cześć, witajcie, tutaj Kolczasty, a dzisiaj chciałbym wam zaprezentować gameplay z gry TapTitans dwa. Jest to gierka, można powiedzieć, clicker, e, którą e, mega dużo e, tryhardowałem. No i chciałem w sumie wam pokazać, jak ona wygląda. Myślę, że będziemy mogli założyć jakiś tam jakiś klan i tak dalej. I myślę, że w jakiś tam sposób będziemy mogli sobie to ogarnąć, nie? Tak, jak wygląda sprawa z, z tym TapTitans? Po prostu zwykła gierka, w której upgrade'ujemy nasze, naszą postać, nasze postaci i tak dalej, zdobywamy umiejętności, zdobywamy po prostu mm, monety, za które możemy oczywiście wydawać nasze zarobione pitosy, na przykład na postać, na klikanie, tak. Możemy też uzbierać jakieś tam postacie, które zaraz <clears throat> się powinny nam odblokować. Gra jest mega długa, w sensie nie wiem, czy ogólnie jest poziom jak na ten moment. Właśnie, to możemy sobie kliknąć już postać, żeby kupić ją. Jest ogólnie jakiś tam max stage, nie pamiętam, ja skończyłem grać chyba jak było trzydzieści, nie, nie trzydzieści. Z piętnaście tysięcy stage maksymalny. Także wiecie, um, myślę, że będziemy mogli taki gameplay poprowadzić. Oczywiście to będzie przyspieszone, tam w pewnym momencie, nie wiem, teraz może być przyspieszone tempo, gdzie ja to, to wszystko zabijam i tak dalej. Lecz może być też zrobione tak, że powoli to leci, nie? I tak myślę, że seria się spodoba, bo chciałbym też zacząć prowadzić takie mm, gry typu gry na telefon i tak dalej. Poradnikowe, coś takiego, ale poradnikowe, bo akurat na telefonie gram dużą ilość gier. Więc myślę, że jak najbardziej by się takie coś spodobało, a szczególnie, że powiedzmy jak TapTitans dwa, czyli w to, co teraz pykamy, tryhardowałem sobie mega długi czas. O właśnie, w tym momencie dostałem peta, który co chyba dziesięć uderzeń, co dziesięć uderzeń daje nam tego dodatkowe uderzenie jakby. I o właśnie, teraz będziemy mieli peta, o właśnie tu się pokaże i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, tak. Co dwadzieścia uderzeń mamy go, mm, możemy go ulepszyć, nie? I tak, dostajemy jajka. Co cztery godziny możemy, do, możemy dostać jedno jajko, maksymalnie możemy to mieć y, co... Znaczy możemy mieć maksymalnie dwa jajka, tak? To jest zrobione. Jeżeli zbieramy dwieście tych y, naszych zwierzaków, które będziemy dostawać poprzez E, poprzez co? Poprzez zbieranie ich lub poprzez jakieś tam eventy, cokolwiek, nie pamiętam dokładnie za co. E, a, za dzienne logowanie się. No to będzie nam się ten pet damage zwiększał. Na przykład tutaj mamy razy dwa, jeden all damage, tak? Powiedzmy, jak dostaniemy drugiego, drugi level, to będziemy mieli jeden cztery załóżmy, cokolwiek, tak? I po prostu potem ten pet będzie automatycznie bić chyba tam, nie wiem, pięć sekund, coś takiego. Jak widzimy teraz uderzając, on uderza jakby e, swoim tym atakiem, tak? Może ja dobiję tak, żeby pod koniec było, o. I teraz widzieliście, dostał takie białe tło było. E, takie białe tło, jak widzicie, to uderzenie, to jest jego, mm, jego tak jakby e, uderzenie, tak? I co tam, co te dwadzieścia tych, tych możemy to mm, zbierać. E, equipmenty, equi-, equipmenty się dostaje bodajże co piętnaście stage'y, jeśli się nie mylę. E, mogę się mylić, bo zbytnio nie pamiętam tej, co tam się działo, ale myślę, że tak. I te po prostu equipmenty, rzeczy, jak to zbroje, tak? Możemy na sobie zakładać. Nasz wygląd postaci też będzie wynac-, inaczej wyglądać. Możemy dostosować sobie postać. E, i po prostu ona też nam dodają jakiś tam damage, tak? Na przykład, nie wiem, bonusy. Na przykład, nie wiem, e, miecz nam doda plus jakiś tam dodatkowy damage, e, klata na przykład doda nam, nie wiem, jakimś tam postaciom dodatkowy damage i tak dalej, i tak dalej, tak. E, to tutaj jest e, jakaś kolejna rzecz, tak, e, są prestiże. Za prestiże dostajemy artefakty, tak. To jest w ogóle jakiś ludzi, chyba chodzi o to, że dostajemy ekwipunek. Nie wiem, nie jestem pewien, ale zaraz się przekonamy. Nie, chyba nie. A mam cztery stage, aha, chyba chodzi o to, że mm, będziemy mniej stage mieli. Nie mamy tego tutaj ludzika. O, widzicie? I tutaj mamy taką, e, mamy zielony, znaczy dobra, zielony, niebieski, mamy taki ten. I co nowy stage, w sensie przed piętnastu jak bijemy, to nie będziemy mogli powiedzmy po prestiżu e, dostać tej, tego ekwipunku, nie? I tak, widzicie, tutaj wypada nam ekwipunek i <clears throat> tak. E, teraz pytanie, czy się opłaca go zbierać w tym momencie? Powiem wam tak, e, w tym momencie nie opłaca się zbierać ekwipunku, bo sobie dajemy radę, tak? Ekwipunek e, będzie nam, e, będzie nam po prostu ingerował w to, jaki maksymalny mamy poziom, w sensie ten, w sensie, o nie, niechcąco włączyłem reklamę, chyba się nie odpali na tym. Będzie nam, jak mamy tysięczny stage, to będzie nam dawać jakieś tam tys-, na tysięczne te. E, czekajcie, tylko sobie dźwięk wyłączę. Będą nam dawać na tysięczny e, poziom e, tego seta, tak, który nam wypadnie. I dlatego myślę, że w tym momencie możemy go zostawić i wtedy jak będziemy dostać jakąś tam trudność w poziomach i tak dalej, zobaczcie, tylko ile nagrywamy, trzy minuty, okej.
Ile dostajemy damage'a, w sensie bonusów, tak? Kurczę, yy, pogubiłem się. Jak po prostu będzie ciężko w stylu, mm, że będziemy ciężko tam mogli yy, ze stage'ami walić, po prostu sobie wtedy odbieramy i lecimy znowu, co nie? Są wróżki, jak możecie zauważyć. Wróżki nam dają to, że albo spada nam yy, gold, tak jak teraz było, albo po prostu yy, spada nam yy, reklama, za którą dostałem chyba dwadzieścia pięć diamentów, czy coś takiego. Jak widzimy, to widzę, tutaj są jakieś raid karty. Myślę, że one są za gildię. Chyba tak. Mamy drzewko, tak? Są jakieś buildy ogólnie pod Knighta i tak dalej. Znaczy w sumie to jest chyba to samo, tylko po prostu jest obszernie to zrobione. Drzewko dostajemy co pięćdziesiąt poziomów, bodajże, nie jestem pewien, ale co pięćdziesiąt poziomów dostajemy tą, tą, tą i na przykład możemy dać jakieś tam różne metody. Yy, I tak, prestige. Prestige robimy co od chyba setnego poziomu, jeżeli nie, musimy mieć tutaj, yy, tutaj na samym dole, o, pięćsetny poziom. Mm. Potrzebujemy pięćsetny poziom naszej postaci, naszego tutaj tego, tej, tego klikania, żeby móc zdobyć, e, znaczy <laughs> móc zrobić prestiża, tak? Czyli to około będzie, nie wiem, sto czternasty, sto piętnasty poziom, e, żeby móc zrobić artefakty. Jak artefakty zdobędziemy, to za artefakty dostajemy, możemy sobie kupić, e, znaczy za te serduszka możemy kupić artefakty. E, artefakty są różne, jest ich mega dużo. Chyba, nie wiem, coś koło pięćdziesięciu było jak, jak grałem, czy coś takiego. E, I najlepszym artefaktem jak na początek jest oczywiście e, artefakt, który nam daje, mm, który po prostu nam daje dodatkowe te mm, serduszka za, za, jak to się nazywa? Za prestiż, tak? Bo prestiż, mówiłem już, co to jest. No i tylko kolejna rzecz, jak widzicie, można sobie pety zakupić i tak dalej, to mamy jakąś skrzynkę czy cokolwiek. Mm, tutaj mamy też skrzynki z setami, możemy zobaczyć, co tam nam wypada. A, właśnie, do, powiem jeszcze do petów. Jak widzicie, to pisze level pięć pet, prawda? Mm. O co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że otwierając peta mamy szansę na przykład, wyle-, żeby wyleciał, nie wiem, pet level drugi, tak? Chodzi w tym o to, że dostajemy podwójne, znaczy dostajemy dwie, dwa jakby pety. E, kurczę, nie to miałem ulepszać. E, dostajemy jakby takie dwa pety, które będą nam, e, no wiecie, o co chodzi. Z jednego dostajemy dwa pety, nie?
E, I tak, kolejną rzeczą, którą też jest spoko rzecz, to to. Mm, zaraz wam pokażę, bo mm, tylko pieniążki niech polecą. E, jak widzicie, na dwudziestym poziomie w tym postaci dostajemy critical damage dodatkowy, tak? Że powiedzmy, polecimy ten dwudziesty level. Jak widzimy, za tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt odblokujemy tego skilla od niej, tak? Odblokowując tego skilla, mamy dodatkowy damage powiedzmy przy krytyku, tak? Tutaj będziemy mieli na przykład Chatterton Gold. Chatterton Goldy to są postać, taki boss, można tak to ująć, yy, który mm, robi tak, że dostajemy dużą, chyba nie wiem, dziesięć razy więcej golda niż zestawy nowy, czy coś takiego, nie? Także mm, to też warto jest, powiedzmy, mm, robić, że tu jest tab damage, tak? E, tu jest jakiś Mel Hero, właśnie, są Mel Hero, jest, e, o co czy on mana na skilla, ale tak, e, wróżka, dostaliśmy golda. Popatrzcie, tu jest, e, jak to się nazywało, mag, tak? Nie pamiętam dokładnie, jak to się, jak, gdzie to się sprawdzało, kim on jest. Ale gdzieś tam piszę, mamy tutaj takie ikonki, prawda? Że tu jest, to jest Mel, to jest jakiś ten i to jest Archer, tak? I załóżmy, e, są różne te, na przykład możecie tutaj zobaczyć Mel, czyli wszystkie postacie z tą, tą e, klasyfikacją dostają, e, dostają sobie mm, razy jeden przecinek jeden e, damage'a, nie? I co? I widzicie, tych e, poziomów jest mega dużo, żeby to zrobić. Są oczywiście historie wszystkich postaci, jeżeli chcemy, oczywiście możemy je przeczytać. Gra bodajże nie jest w języku polskim, lecz możemy to zobaczyć. Nie, nie ma w języku polskim gry. Więc no, e, możemy tutaj oczywiście zmienić jakieś tam e, kupywanie, tam na przykład, nie wiem, do pełnej ilości lub ogólnie max, e, mamy jakieś kąty e, i mamy tutaj była rzecz, czy ona będzie działać? Jest, welcome screen chyba to jest, nie, było to? E, chyba to zmieni, dodali już do tej gierki, nie? Mm. Ogólnie, o, właśnie dodają nam gildię. I możemy jeszcze dołączyć do gildii lub stworzyć gildię. Myślę, że ja stworzę swoją gildię, ale mm, nie na tym momencie, tylko w dalszym momencie. I jeszcze tutaj widzicie, możemy dołączyć do jakiejś tam e, gildii, nie? Na przykład, nie wiem, boss e, R D, tak. Mm, okej, nie możemy tutaj dołączyć, tak? Załóżmy, nie wiem, zobaczymy, czy możemy do jakiejś chińskiej dołączyć. Okej, dołączyliśmy do jakiejś chińskiej, tak? Jest coś takiego claim rate, tak? O, okej, dostamy jakieś nagrody, widzę. O, to są te właśnie te bonusy, które, na które patrzałem. A jak widzicie, mamy tutaj takiego bonusa. Znaczy takiego bossa. I ten boss jest za piętnaście godzin. I za piętnaście godzin będziemy go, mo-, go mogli lać, nie? Na pyrkę. Wiecie, o co chodzi, także no. To jeszcze możemy odbierać w achievementach yy, moneciki i raid karty. O co tu chodzi? Mm.
Okej, to są jakieś rzeczy, tylko czy to są, czy to nie są rzeczy na rajdy specjalnie? Body damage. To są z tego secika, nie? Mm, to jest e, change per burning part. Nie, myślę, że to jest e, specjalnie na... Mm, nie, coś mi się zaczęło, jakiś boss. Jakiegoś bossa włączyłem. Normalnie, dobra, walimy tego bossa. Mm. Chyba za te bossy dostałem jakieś tam moneciki czy coś takiego, nie? I bodajże e, klanowe bitwy można walczyć e, ile razy chcemy, tylko że oczywiście za pierwszą próbę dostajemy, e, dostajemy za darmo mamy. Lecz potem na kolejną od razu możemy wydać pięć golda, potem dziesięć, piętnaście i tak dalej. A w dalszej, e, w dalszej przygodzie e, jakby one się potem to... Mm, a to jest jakiś trening, tak? Praktyk. Nie wiem nawet. Ale w dalszej przygodzie on po prostu e, co dwie godziny chyba bodajże będziemy mogli e, znowu e, za darmo użyć. I tak, jeżeli chcecie, jesteście chętni e, pograć ze mną w tą gierkę, czy po prostu cokolwiek e, ogarnąć, e, to jak najbardziej możecie zostawić łapkę w górę. Bo myślę, że odcinki się będą pojawiać. E, ten odcinek się pojawi bodajże w sobotę. I tak, w sobotę, w niedzielę nie będzie streamu, bo e, będę, czy jestem aktualnie w pracy, jak to oglądacie. I po prostu bym nie dał rady tak e, nagrać, ani zrobić żadnego tam streama. E, plus dodatkowo chodzi o to, że mm, że nagram ten odcinek i bez, rendering, bez renderingu, bo jest godzina do dwadzieścia czwarta, e, to po prostu ogarniemy i następne odcinki myślę, że będą się już pojawiać e, fajnie ogarnięte, tak. Także co, dzięki, że oglądaliście filmik, e, myślę, że się spodobało, także co, e, trzymajcie się i do zobaczenia, cześć, piona.